Minister zdrowia podjął decyzję o przystąpieniu do siedmiu umów zakupu szczepionek przeciw COVID dziewiętnaście, co pozwoliło na zakontraktowanie aż dwustu jeden milionów dawek szczepionek o szacunkowej wartości niespełna czternastu miliardów złotych. Najwyższa Izba Kontroli negatywnie oceniła zakontraktowanie części szczepionek przeciw COVID dziewiętnaście o szacunkowej wartości ośmiu miliardów czterystu milionów złotych. Uzasadnieniem takiej oceny było stwierdzenie, że minister zdrowia pomimo zakontraktowania na koniec kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku stu dziewięciu milionów dawek szczepionek przeciw COVID dziewiętnaście, które umożliwiały już kilkukrotne zaszczepienie całej populacji Polski, od maja do listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zawarł trzy kolejne umowy na zakup dodatkowych dziewięćdziesięciu dwóch milionów dawek szczepionki przeciw COVID dziewiętnaście o szacunkowej wartości wspomnianych ośmiu miliardów czterystu milionów złotych.